Ile czasu wytrzymałbyś w kompletnej izolacji, bez kontaktu ze światem i żadnymi ludźmi i bez dostępu do...
TikToka.
Pewnie niewiele. Tym bardziej jeśli twój czas przed ekranem wynosi ponad 9 godzin i każdą wolną chwilę spędzasz w telefonie, nawet gdy wychodzisz gdzieś z dziewczyną albo oglądasz film. To skłoniło moją dziewczynę do napisania mi, że nie wytrzymałbym dnia bez telefonu. W innej rzeczywistości pewnie przyznałbym jej rację, ale nagrywam filmy na YouTubie, więc założyłem się z nią, że wytrzymam. Nawet 3 dni. Bez telefonu, internetu, mediów, ludzi, książek i świata zewnętrznego. Dlatego teraz jestem w wynajętym mieszkanku, w którym będę zamknięty na następne dni sam ze sobą.
Ach, ja kocham cię, ale będzie mi tak smutno.
Kocham cię.
Dobra.
Widzimy się za 3 dni.
Ja wiem, ale będę samotna.
Ja bardziej. Kurde, jak cicho. Z taką właśnie ciszą będę musiał mierzyć się przez kolejne 3 dni. W mieszkaniu mam tylko same niezbędne do życia przedmioty, chociaż w głównej mierze będę korzystał z samego siebie, żeby się nie nudzić, jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmiało. Ustawiłem też dwie kamery, żeby na pewno nie umknęły wam te wszystkie dziwne rzeczy, które będę robił. Jak widzicie, mam też zasłonięte okna. Umówiłem się z właścicielem, żeby kompletnie odciąć się od świata zewnętrznego i nie widzieć ludzi nawet przez okno. No dobra, sam je zasłoniłem, głupio mi było pytać o coś takiego.
Sprawdzam audio teraz, gdy mówię do kamery, bo tu jest echo niezłe ogólnie. Echo, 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 echo. Cia.
Poza kuchnią, łazienką i salonem jest w tym miejscu też
duża szafa. Na górze jest też jeszcze jedna rzecz, której jeszcze wam nie pokażę, zobaczycie zaraz spokojnie. Wiem, że tego chcecie. Ja też tego chcę zobaczyć, co jest w szafie. Wow, jakiś przystojniak, niezłe ciacho. Naprawdę nie minęło dużo czasu, nie wiem, czemu to robię.
Mniej więcej tak będę sobie radził z samotnością i z nudą. Bo wiecie, jako ludzie jesteśmy przystosowani do życia w grupie. Mamy państwa, miasta, rodziny, związki. Grając w Minecrafta na singlu zawsze szukałem wioski villagerów, żeby czuć się raźniej. Potem ich okradałem i spalałem całą wioskę. Ale nie o tym jest ten film.
Teraz przyszła pora, żeby pokazać wam, co jest tam na górze.
Proszę państwa, wielka chwila. Wchodzę, już zaraz tam będę. Jezu, te stopnie się nie kończą. O, ale wygodnie. Siedziałem przed komputerem i czytałem wiadomości z wszystkimi opłatami i wydatkami. Strasznie przytłoczyła mnie ich ilość, więc zacząłem przeglądać TikToka.
Pomiń ten film, jeśli nie chcesz wiedzieć, jak oszczędzać pieniądze. Chcesz wiedzieć, jak oszczędzać pieniądze? Cześć, jestem normalnym gościem w normalnej czapce. Powiem ci, jak oszczędzać pieniądze!
Miałem tego dość i zamknąłem się w łazience, ale nagle oślepiło mnie światło, z którego wyłonił się Karol z reklamy Ale Rabat z kanału 110%. Czy słyszałeś już o Ale Rabat? Poczekaj, zaufaj mi.
Coś słyszałem u różnych youtuberów, ale...
Nie zacząłeś jeszcze używać? To lepiej zacznij, bo zbliża się Black Friday i możesz nieźle zaoszczędzić. A dzięki Ale Rabat możesz zaoszczędzić jeszcze więcej.
Dobra, ale czemu mówisz takim głosem? Nie możesz mówić normalnie?
Mówię tak, żebyś na pewno zapamiętał i zaczął używać Ale Rabat. To wtyczka do przeglądarki, która pozwoli ci zaoszczędzić na zakupach przez internet. Nieważne w jakim sklepie, bo działa w ponad 1000 sklepów. Nieważne, czy chcesz kupić skarpetki, czy może bagażnik rowerowy na hak.
Tak, tylko ja nadal nie kumam, jak to działa.
Wyobraź sobie, że robisz zakupy i znajdujesz kod rabatowy, żeby kupić coś taniej. A okazuje się, że ten kod rabatowy nie działa na tą rzecz. A Ale Rabat wyszuka działające i najlepsze kody rabatowe za ciebie, żebyś nie musiał marnować na to czasu. No i dodatkowo oferuje cashback, dzięki któremu zaoszczędzisz jeszcze więcej.
Każdy powtarza ciągle cashback, Cashback, srashback. Nigdy nie rozumiałem w ogóle, o co z tym chodzi. Sklepy, w których robisz zakupy, mają swój budżet marketingowy, a jego część trafia do AleRabat. No a AleRabat z tych właśnie pieniędzy oddaje od 50 do 90% użytkownikom w postaci cashbacku, który jest po prostu zwrotem części twoich wydanych pieniędzy na zakupy.
Już teraz wszystko rozumiem. Pobierz wtyczkę i zacznij oszczędzać. Bo czemu miałbyś nie oszczędzać, skoro możesz oszczędzać? To był całkiem przyjemny sen. Na dworze jest godzina 15 i przyszła pora na rozpoczęcie mojej izolacji.
Witajcie w segmencie Karol sam w domu gotuje. Samemu. W domu. Dzisiaj przyrządzę najsmaczniejszy, najlepszy posiłek, jaki jestem w stanie wykonać. Dam z siebie całe serce. No i w tej chwili, jak to normalny człowiek, włączyłbym sobie coś do jedzenia na YouTubie. Właśnie, miałem obejrzeć film MrBeasta, bo widziałem przed wejściem tu, że dzisiaj dodał. Nie wiem, jak ja wytrzymam.
Po wyjściu stąd pewnie też nie obejrzę, bo przed zamknięciem się tutaj telefon ukryłem w kasetce na kluczyk, który wyrzuciłem. Potem zdałem sobie sprawę, że przecież go nie znajdę. Nie wiem, czemu to zrobiłem. Dokończyłem jedzenie w samotności i od razu znalazłem sobie nowe zajęcie. Potem sprawdziłem, czy coś jest za obrazem. Później całkiem długo przeglądałem się w lustrze, bo kupiłem nowe spodnie i mam wrażenie, że z tą czapką wyglądam trochę jak skate, a wcale nie umiem jeździć na desce.
Szybkie szoty jak Mbappé.
Umówmy się, będąc kompletnie samemu w miejscu, w którym nie mam żadnych konkretnych rzeczy do robienia, bardzo łatwo oszaleć. Ale na szczęście jestem tu dopiero kilka Nie, niestety nie tym razem, minęło za mało czasu, może w późniejszej części filmu, ale nic nie obiecuję. Następną godzinę pokrzątałem się jeszcze trochę. Musiałem dobrze poznać to miejsce, skoro będę tu 3 dni. Te spodnie nie dadzą mi spokoju. Dajcie znać, czy są spoko. Jednak pomimo tak wielkiej nudy, nadal potrafiłem sobie znaleźć zajęcie.
O! O! Nagrało się? Na swój pobyt tutaj wziąłem w zasadzie jedną, jedyną rzecz, która może sprawić, że będę miał jakieś zajęcie. Ta rzecz w ogóle jest tutaj, na tym kadrze teraz. Poduszka? Absolutnie. Ja? Przebywanie ze mną może być przyjemnością, ale nie w tym przypadku. W sumie przykryłem to poduszką, więc nie mieliście jak tego zobaczyć, ale jest to orbita Kopernika, łamigłówka logiczna. Trzeba to rozłączyć z tego. Poziom trudności na pudełku był oznaczony jako 4 gwiazdki z 5. Tutaj macie parę komentarzy w ogóle od ludzi, którzy wystawili opinię temu.
Nigdy nie widziałem prostszej zagadki.
Tragedia. Mój czteroletni syn rozwiązał zagadkę w 5.
Dobra, już, to nie te komentarze. Zaraz to wyrzucę przez okno. Nie mogę, bo zasłoniłem. Tędy muszę iść do zewnątrz. Tu jest początek, tak? To jest ruch, który muszę wykonać. Tak mało brakuje, żebym to przełożył, nie?
Nie dałem rady jej rozwiązać i całkowicie na poważnie zasnąłem. A to ostatnie udokumentowane nagranie mnie z tą łamigłówką. Przed spaniem, jak przyzwoity chłopiec, oczywiście umyłem zęby.
Jest taka cisza w ogóle, że to jest niesamowite. Nic nie słychać. Lodówkę słyszę. Pierwsze godziny dopiero minęły, także nie ma tragedii. Dobranoc.
Dzień dobry. Wstałem, czy jest jakoś po 11. Długo spałem. Nie wiem, czy to normalne. Możecie dać znać, ile śpicie, żebym wiedział, czy to normalne.
Dzień drugi rozpocząłem od umycia się, <laughs> wiadomo, jak przyzwoity gość, i od najważniejszego i nieodłączonego elementu każdego mojego dnia – czyszczenia dywanów! Nigdy nie czyściłem dywanów, nie wiem nawet, jak to się robi, ciekawe, czy ktokolwiek w to uwierzył, ale mój dzień rozpoczęła
kawa.
W zasadzie chyba to był najbardziej wyczekiwany przeze mnie moment dnia i najszczęśliwsza chwila, jaką przeżyłem, przynajmniej w tamtym momencie. I bardzo chciałem pokazać wam ten montaż, jaki nagrałem, a nie miałem gdzie go wrzucić.
Też tak macie, że jak jest kubek, to rzadko kiedy łapiecie za uchwyt, a przykład łapiecie tak, albo tak, albo tak, albo tak. Jeśli nie, to ja też nie. No niesamowicie bardzo bym sobie włączył YouTube'a, Instagrama, telewizję bym włączył i obejrzał. Nigdy nie oglądam telewizji. Żeby nie było tej ciszy.
Chociaż i tak nadal nieźle potrafiłem sobie z nią poradzić. Jeszcze trochę tak robiłem, ale nagle... To nie tak, jak myślicie. Zanim osądzicie mnie ostatecznie, że już do reszty oszalałem, bo zacząłem przestawiać meble, to się wytłumaczę, bo codziennie biegam na moim Instagramie 1 metr za każde 10 obserwacji. A wszystko po to, żeby przygotować się do pokonania pewnego twórcy internetowego, który ośmielił się pobić mój rekord w krokach. Jak chcecie pomóc, to zapraszam na Instagrama. Możecie zastanawiać się, jak w takim razie dodałem w ogóle to na Instagrama, skoro nie mam tu do niego dostępu. Oczywiście musiałem jakoś zmontować ten film, więc na szybko zrobiłem to na laptopie. Wziąłem go tylko do tego, bo nie mogę odpuścić sobie obietnicy codziennego biegania, więc musiałem to zrobić. Wyrenderowany film przesyłałem na dysk Google'a, który moja dziewczyna pobierała i wrzucała z naszego domu na mojego Instagrama. Po bieganiu oczywiście umyłem się, jak wiadomo kto, i miałem bardzo dobry humor.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co najlepsze.
Zjadłem, uwaga, w całkowitej samotności śniadanie. Nikt się tego totalnie nie spodziewał. I nie wydarzyło się nic ciekawego w tej części dnia, dlatego przeskipuję wam do mojego nowego zajęcia.
Dobra, mam pomysł. Zagramy w chowanego. Ja się schowam gdzieś tu w obrębie kamery. Jak mnie znajdziecie w ciągu 5 sekund, to macie punkt. Pierwsza miejscówka, czas. Start! No, pierwsza miejscówka nie mogła być taka trudna. Kolejne miejsce. Nieźle, nieźle, całkiem nieźle, ale będzie trudniej. Dlatego start. No, nie było łatwo, co? Tak samo jak nie było łatwo tu wejść. Nie wiem, jak ja teraz wyjdę. Utknąłem. A co to? Ała, kurde, mam klaustrofobię.
Przez kolejne godziny robiłem kolejne dziwne rzeczy, aż w końcu przypomniało mi się, że wziąłem zeszyt i długopis, żeby zapisywać moje myśli, ale wykorzystałem go trochę inaczej.
To jest kaktus z kapeluszem w okularach, a w doniczce ma mikrofalę.
Długo zastanawiałem się, czy w ogóle pokazać wam ten rysunek. Trochę się go wstydzę, ale nie wymyśliłem nic innego. Przepraszam.
Witam was w nowej odsłonie programu kulinarnego pod tytułem Noszę skarpetki tylko dlatego, żeby nie było widać, że mam nieobcięte paznokcie. To jest ten program. Dzisiaj proponuję niesamowicie wybitne danie.
To, czego nie zjadłem wczoraj. Ja na przykład jestem introwertykiem i ogólnie lubię przebywać czasem samemu. Czasem. <laughs> No dobra, często. Jak ktoś mi zaproponuje wyjście na dwór lub po prostu wyjście, to raczej wybiorę książkę. Dobra, może nie książkę, no raczej TikToka. Tylko zawsze, kiedy jednak przebywam sam, tak czy inaczej czuję tą czyjąś obecność, bo albo włączam sobie muzę, albo włączam sobie YouTube'a. To się jakoś nazywało w ogóle. Relacje parasocjalne, albo właśnie wymyśliłem jakieś słowo, albo powiedziałem coś głupiego.
Dokończyłem jedzonko i jeśli zastanawiało was, ile dziurek jest w kloszu od lampy, to mogę zgadnąć, że 2631. Ogólnie bardzo dużo myślałem i rozmyślałem, mając tyle czasu do wykorzystania, choć mogłoby się wydawać, że czasem nie myślałem w ogóle. Ale na pewno ciągle z głowy nie chciała mi wyjść jedna rzecz. Łamigłówka znowu mnie pokonała i znowu chciałem nagrać, że niby nagle zasnąłem, ale serio zasnąłem. Normalnie w tym momencie śpię, a wcale nie miało to tak wyglądać. Także tak mi mijał kolejny dzień. Jakoś sobie radziłem do momentu, w którym nie nałożyłem sobie żelu do twarzy na szczoteczkę zamiast pasty do zębów.
Kończy się dzień drugi, kończy się też moja cierpliwość do bycia w tym miejscu, kończy się też czas na zostawienie łapki w górę pod tym filmem i danie mi suba. Bo jeśli zrobisz to w ciągu najbliższych 10 sekund, to podobno możesz znaleźć 10 tysięcy złotych w następnym tygodniu. Martwi mnie trochę samo myślenie o następnym dniu trzecim i nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że będę musiał tu wstać, a wydawało mi się, że po takiej ilości czasu, jaka minęła teraz, kompletnie nie będę miał takich myśli. W ogóle wydawało mi się, że nie będę miał takich myśli. No, ale musicie coś oglądać. Dobranoc.
Nie bardzo to pamiętam, ale po drugiej w nocy wstałem i poszedłem do kuchni, bo niesamowicie bardzo chciałem napić się soku pomarańczowego. W sumie chciałbym pamiętać, o co mi chodziło. Dzień trzeci rozpocząłem od bardzo długiego leżenia w łóżku. Po prostu nie dało się wstać. Ale prawdopodobnie chciałem, żeby szybciej zleciał mi czas, żebym nie musiał już być w tym miejscu. Jednak wstałem i pobiegałem znowu do rolki na Instagramie, bo obowiązki to obowiązki. I od razu zabrałem się za zmontowanie jej. Wiem, że mam złą postawę na tym krześle i się garbię, ale w tym momencie to było moim najmniejszym zmartwieniem.
Czuję się ogólnie taki przytłumiony. Mam wrażenie, że już mój mózg się pogodził z tym, że tu jestem i nie próbuję robić jakichś dziwnych rzeczy jak wcześniej, tylko po prostu jestem tu. Może to też przez to, że kiepsko mi się spało, strasznie długo nie mogłem zasnąć, choć byłem bardzo śpiący od wczorajszego wieczora. Wszędzie doszukuję się ludzkich sylwetek. No, także wszystko jest w porządku. Chciałem powiedzieć, że dzisiejsze kulinarne show nie ma nazwy. Nie, że taka jest nazwa, tylko po prostu nie ma nazwy. Skończył się budżet, już więcej odcinków nie będzie.
Zanim zacząłem nagrywać ten film, naprawdę nie sądziłem, że te 3 dni mogą tak na mnie zadziałać. Byłem raczej takiego nastawienia, że poradzę sobie na spokojnie i że to nie będzie wielkie wyzwanie dla osoby takiej jak ja, introwertycznej. I kompletnie nie spodziewałem się, że brak dostępu do czegokolwiek, do kogokolwiek i fakt tego, że nie zostawiłeś jeszcze subskrypcji, W tym czasie zacząłem już stanowczo nadmiernie analizować i rozmyślać o wszystkim. Dlatego o 16 zacząłem planować dzień, żeby nie oszaleć. Zauważyłem, że dziwnie piszę literkę ły. Tu jest napisane łamigłówka. Tak mnie uczyli w szkole pisać ły. Musicie mi dać znać, czy was też tak uczyli, czy po prostu ktoś chciał się ze mnie pośmiać. Gdy piszę szybciej, to tak piszę literkę ły, ale tak samo piszę literkę T. Planowałem też filmy na YouTube i napisałem D zamiast dni. Nigdy mi się coś takiego nie przydarzyło, gdy pisałem na papierze, bo na Messengerze mnóstwo razy. O 17 schowałem się w szafie. O 18 zemdlałem. Żart. Jeszcze jakoś, ale żyję. O 19 znowu zrobiłem przemeblowanie i obiad z pudełka, który zjadłem z obrazem. Zacząłem też sprawdzać, czy wzory podkładek pod jedzenie stykają się każdą krawędzią i okazało się, że w jednej jest więcej krawędzi. Bardzo mi się to nie spodobało. Ale w tym dniu została mi jeszcze jedna nierozwiązana sprawa.
Nadal jestem na tym samym etapie, na którym byłem, ale tak bardzo nie chcę już tu być i tak bardzo jednocześnie nie chcę przegrać sam ze sobą, że muszę to rozwiązać. Muszę sobie coś udowodnić i temu miejscu muszę coś udowodnić i wam też muszę coś udowodnić. A jak chcesz udowodnić, że zostawiłeś suba na tym kanale i łapkę w górę pod tym filmem, możesz napisać komentarz. Hej, ja z Radomia. To wtedy przypnę ci serduszko. Domofon? Czy oszalałem?
To była moja dziewczyna, która miała przyjść po mnie, gdy miną te 3 dni. Także tak, udało mi się przeżyć i nic sobie nie zrobić. Chociaż pierwsze, co zrobiłem po wyjściu, to sprawdzenie powiadomień na telefonie, to warto zadać pytanie, czy straciłem coś przez to, że je przegapiłem?